Cześć wszystkim, z tej strony Baju i dziś przedstawię wam grę wydaną w dwa tysiące drugim roku pod tytułem Eternal Daughter, której twórcami byli Derek Yu oraz Jon Perry. Eternal Daughter jest grą z gatunku platformówek z elementami R P G, gdzie akcja dzieje się w fantastycznym świecie zamieszkałą przez różnorodne stworzenia. Historia będzie się skupiała wokół konfliktu, gdzie zmechanizowana rasa Dangaga zniewala i zmusza do ciężkiej pracy w kopalni Lorianów, istot stroniących się od najnowszej technologii i wierzące w bóstwo zwane Eluriel. Naszą główną postacią będzie dziewczyna o imieniu Mia, która będąc świadkiem przemocy wobec jej matki, budzi w sobie niezwykłe moce. Ratuje ją, a następnie ucieka z obozu w celu znalezienia sposobu uratowania swoich pobratymców, stopniowo odkrywając coraz to większą intrygę. Pierwsze, co nam się rzuci w oczy, jest bez wątpienia przepiękna grafika rodem z gier na Super Nintendo. W naszej wędrówce będziemy przemierzać przeróżne pięknie zaprojektowane lokacje, która każda charakteryzuje się własnym unikalnym stylem wizualnym, jak na przykład zmechanizowana forteca Dangagów, las pełny fantastycznych stworzeń, lodowe jaskinie i tym podobne. Oczywiście na naszej drodze staną różnorodni przeciwnicy, których gra liczy w sobie około trzydziestu. W celu eksterminacji wrogów będziemy używać oprócz standardowych ataków również dodatkową specjalną, wyczerpującą się broń, którą będziemy uzupełniać zbierając zielone kryształy, czy to luzy umieszczone na planszy, czy też pozostawione przez pokonanych przeciwników. Niektóre uzbrojenie da nam możliwość dotarcia do wcześniej niedostępnych lokacji. Będziemy też rozwijać naszą bohaterkę, ale nie przez klasyczne zbieranie doświadczenia po zabiciu stworów, ale przez zbieranie przedmiotów, które będą zwiększać nasze zdrowie, siłę, czy też dawać dodatkowe umiejętności. W naszej wędrówce spotkamy też wiele barwnych, zapadających w pamięć postaci. Czasami będzie trzeba zmierzyć się z bossem, których gra zawiera około piętnastu.
Nie można też zapomnieć o muzyce, którą skomponował szwedzki artysta David Saulesco, mając zaledwie szesnaście lat. I trzeba powiedzieć, że odwalił kawał świetnej roboty. Jest to jeden z najlepszych soundtracków, jakie miałem okazję w życiu usłyszeć. Praktycznie każda nuta zapada w pamięć i idealnie oddaje klimat produkcji. Niestety, jeśli ktoś myśli, że pod postacią tej gry znajdziemy łatwą i niewymagającą rozrywkę, to muszę was rozczarować. Ginąć będziecie tu często, co dla niektórych może okazać się bardzo frustrujące, ale trzeba zaznaczyć jedno. Jeśli giniemy, to tylko z powodu własnej winy, a nie przez niesprawiedliwą przewagę przeciwnika. Punkty zapisu są oddalone od siebie w umiarkowanym stopniu, czyli nie pojawiają się za często, ale nie są strasznie oddalone od siebie, przez co przechodzenie z punktu do punktu nie powoduje wrażenia, że gra jest trudna, bo każe nam przechodzić znowu olbrzymi dystans. Czasami ten poziom trudności wymusi na nas, abyśmy dokładnie pamiętali, w którym miejscu znajduje się przeciwnik. Z tego powodu gracze pamiętający starsze gry z Pegasusa, którzy praktykowali ten specyficzny sposób przechodzenia i miło to wspominają, będą mogli ponownie przypomnieć sobie to uczucie. Ostatecznie Eternal Daughter poza wysokim poziomem trudności i nielicznymi błędami jest produkcją naprawdę wyjątkową i dopracowaną w najmniejszych szczegółach, na którą Derek i Jon poświęcili dwa lata, wyrażając tym samym, jak Derek Yu napisał, hołd dla gier z ich dzieciństwa, jak Super Metroid czy Castlevania. Bardzo Was zachęcam do zapoznania się z tą perełką wśród darmowych gier. Produkcję przedstawia Wam Baju i widzimy się w następnym odcinku.